Pani Anetko?
Jaka pani? I mówiłam, żebyś do mnie nie dzwonił, jak jestem w pracy!
Pani Anetko, przecież to ja dyrektor.
A, przepraszam, bo pan ma taki podobny głos do mojego męża. Przetwórnia mięsa, coś z niczego, słucham.
No. Pani Anetko, gdzie są wszyscy, ja się pytam?
No to tak, papież w Watykanie, mój mąż jest w delegacji w Wiśle, ja w sekretariacie obok. No przecież pan dyrektor wie.
Wypuści pani tego gołębia. Proszę pani, chodzi mi o naszych pracowników. Tak tydzień temu mówiłem pani, żeby wszystkich umówić na wigilię firmową na 6 grudnia na 18.
I jest pan pewien?
Tak, jestem pewien.
Jest pan pewien?
Tak, jestem pewien.
Aha, no to ja się pomyliłam. Umówiłam wszystkich 18 grudnia na 6 rano.
Ludzie, ludzie, no to przecież niechże pani dzwoni i woła tych, co są jeszcze w firmie. Ślimak na pewno jest, kadrowa księgowa na pewno jest, Gienek portier na pewno jest, a resztę niechże pani obdzwania. No ja nie mam czasu, no dzisiaj jest Wigilia i koniec.
Dobra, dobra. Aha! Dzwonił prezes naszego holdingu Kiełbapol i mówił, że z przyjemnością skorzysta z pańskiego zaproszenia i wpadnie dziś na Wigilię.
Cholera jasna. I co mu pani powiedziała?
No, że to pomyłka, bo my Wigilię mamy 18 o 6 rano.
Jezus Maria, pani Anetko, niechże to pani wyjaśni, zadzwoni do niego, jakoś to wyprostuje, no.
A nie trzeba, powiedział, że i tak będzie, bo już jest w samolocie i albo będzie Wigilia, albo audyt. Zgodziłam się na Wigilię, bo tego drugiego słowa nie znałam.
Pani Anetko, na litość boską, to czemu mi pani wcześniej nie powiedziała, no?
Myślałam, że mamy ciche dni.
Jakie ciche dni?
A przepraszam, znowu mi się pan z mężem pomylił, no.
Ludzie.
Ale on przecież jest w delegacji.
Delegacji, dobra, niech pani dzwoni po wszystkich natychmiast, niech tutaj się zjawiają, jasne? No, szybko, szybko, szybko!
No, jasne.
No, proszę bardzo. O! Pan Ślimak już je, pan to jest kochany, kochana mordeczka, no. Na pana to zawsze można liczyć. Pracownik miesiąca i z aprowizacją. Wspaniale, panie Ślimak.
No, dziewczęta, oczy
Wspaniale, wspaniale.
Siano moje serce
zielone, no, moje.
ma taki.
Hej, dziewczęta, daga, daga. No to dziewczęta, w co się teraz pobawimy?
Może w doktora?
Albo w panią Anetkę i w pana dyrektora.
Nie, no pani Krysiu, pani mnie obraża, przecież dyrektor ma flaka, a ja mam krakowską podsuszaną. <laughs>
Nakrył nas pan. Mnie kiedyś stary nakrył, ale tylko kołdrą.
No to mamy klops.
O tak.
<laughs> A ja mam super przepis na klops. O, to podam. Potrzebna jest sucha bułka. Stara sucha bułka jest potrzebna, żeby zrobić te klopsy. Sucha bułka stara jest potrzebna. Sucha bułka. Mówiłam już, że sucha bułka?
Zawsze warto powtórzyć, bo sucha bułka to sucha bułka.
Tak jest.
Co pani pieprzy?
Tylko klopsy. I odrobinę soli.
Ludzie, ludzie, zaraz, zaraz tutaj będzie prezes. Mamy zrobić Wigilię firmą. Co tu się dzieje w ogóle? Cholera jasna. Co wy sobie tu jakieś schadzki pokryją urządzacie?
Panie dyrektorze, ale to nie jest tak, jak pan myśli. My tutaj się spotykamy dopiero od czerwca.
No jest tak. Tak. Tak i nie zawsze jest wódka.
Nie! Wódka jest zawsze! Nie zawsze jest koks.
A. Tak. Masz rację.
Ludzie, zaraz przyjedzie prezes. Co mamy, co się może przydać na Wigilię? No, mamy coś?
No to no dzisiaj pan akurat trafił dobry dzień, bo jest i wódka, i koks.
Na Wigilię, powtarzam, co się może przydać, no!
Ja mam trochę trawki.
No.
No i?
Możemy położyć pod obrus?
No.
A potem spalimy ze stołem. <laughs>
Ludzie, opłatek, słyszał ktoś z was o czymś takim kiedyś?
O czym?
Opłatek, głucha babo!
Mam!
Co?
Opłatek możemy zrobić z kokainy.
O!
No tak, zgniecie, ściśnie i to będzie taki nasz opiatek.
A.
Ludzie, ludzie, musimy mieć jedzenie. Co z jedzeniem, no?
No to nie ma problemu, przecież jesteśmy w przetwórni mięsnej, to jedzenie jest.
Panie Gienku, ale takie, które da się zjeść?
A to nie.
No.
To ja, panie dyrektorze, ja zrobię klopsy.
O!
Tylko potrzebna mi jest?
Sucha bułka!
Tak jest!
No a skąd wziąć suchą bułkę?
Tak!
Tadam!
<laughs> A co to jest?
To jest świeża bułka, to jest świeża.
Co to jest?
Trzeba...
Co to jest? To jest przede wszystkim białe pieczywo na czarną godzinę. O.
Ale to jest świeże, to jest świeża bułka, trzeba ją wysuszyć.
<laughs>
Mam na to trik.
Ty tego nie rzuciłaś. Gdzie ty to?
Bardzo dziwne oczepiny.
Wachluj, wachluj.
Gdzie ta bułka jest?
Co pani robi?
Suszę bułkę.
Tak.
Jak suszę bułkę?
Nic tak nie wysusza jak wiatr.
Każda modelka to panu powie.
Tak.
Akurat skąd panie mogą wiedzieć, co mówią modelki?
No. A co wyście brały udział w sesji zdjęciowej?
Brałyśmy.
<laughs> Oczywiście, w firmie, która reklamuje opony.
Byłyście w kalendarzu Pirelli?
Nie, kormoran.
Oj!
Coś się pan dyrektor taki czerwony na ryju zrobił.
Bo nie wierzę własnym uszom.
Krawat ciśnie.
Oj, właśnie.
Właśnie.
I na dowód panom powiemy, że do tej pory nam nie zapłacili.
Mhm.
3000 netto.
Co? I nie zapłacę, dopóki tutaj nie zrobimy staropolskiej, tradycyjnej wigilii z barszczem, z uszkami, z kolendami.
Ja kompot mogę zorganizować.
Uszanowanie, dobry wieczór!
Jest lustereczko, jest i koks! <laughs>
Uszanowanie, panowie i panie! Całuję rączki, ale tylko rączki, żeby nie dostać rzeżączki!
Jezus Maria.
A pan niech tą gębą tak nie rusza, bo dostanę koronawirusa!
Panie Czechowski, jest pan na co dzień, jest pan dyrektorem naszego działu IT. Co pan tutaj robi do cholery?
Jak co tydzień karaoke!
Co?
A pana to pierwszy raz tu widzę. Pan chyba nowy dla nowych członków wjazd dyszka.
Tak. Co jest do jasnej cholery? Co wy żeście tutaj sobie jakąś spelunę urządzili?
O, wypraszam sobie, to wcale nie jest speluna!
Tak! To jest elegancki, nielegalny klub!
O, da się załatwić.
Panie dyrektorze, pan prezes przyjechał!
Kurde. Pani Anetko, proszę grać na zwłokę.
Mam wyjąć świnię z chłodni?
Nie, po prostu niech go pani jeszcze tutaj do jasnej cholery nie wpuszcza, tak? Dobra, ludzie, zaraz ma tu... Nie, nie mogę na pana patrzeć, pan mi odbija.
Dygu, dygu.
Zajączki robi, cholera jasna. Ludzie, co wy robicie?
Suszymy bułkę.
Jasna cholera.
Tu by się moja teściowa przydała, ona ma wiatr. Sucha była, raz, dwa.
Ludzie, w tej chwili mamy tutaj zrobić polską wigilię. Ma być grzecznie i po polsku.
Robimy co możemy.
No ale jak to ma być? Albo grzeczne, albo po polsku, to nie można tak i tak.
Spróbujmy to połączyć. Dobrze, na początek, dobrze, alkohol. Panie Ślimak, bardzo dobrze. Niech pan tutaj, alkohol dla wszystkich, tak jest.
Aha, a to ja pójdę po więcej, bo tylko dla siebie wziąłem. <laughs>
Ale ślimak.
Jedzenie. Jedzenie, kadrowa, co z jedzeniem?
Panie dyrektorze, z klopsami chyba nie zdążymy.
Tak.
No to co mamy? No to co mamy? No
No mamy na wpół wysuszoną bułkę.
Tak.
Ale proszę mi dać 5 minut i będziemy mieli całą suchą
I co? I co?
Tak.
bułkę.
Chyba że wydzwonię teściową.
Nie!
To minuta. I wiatr, i nie ma.
Nie!
I będzie smakowa.
Jeszcze mi pańska teściowa tu jest potrzebna z wiatrami, naprawdę.
To co, dzwonić?
Nie dzwonić, siedzieć, bułkę suszyć.
O nie wiem.
Cholera jest pan, może pan. O Jezus Maria, no przecież to się patrzeć nie da.
Suszeję! Suszeję!
Dobrze, pan teraz coś świątecznego, niech nam pan tu ładnie nastrojowo tak zaśpiewa na wejście prezesa. No, proszę bardzo. No.
Zabrałaś serce moje, Zabrałaś moje sny, a teraz ja...
Co zabrałaś serce? Przecież mówiłem coś świątecznego, tak?
Ale u nas w święta tylko to się śpiewało.
Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. No nie znasz tego, to każdy zna.
Dobra, mówisz, masz.
No.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu, płaczu tulaj, a dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem.
Lulajże, lulaj.
Ludzie, panie Gienku, niechże pan coś powie, no.
Panie dyrektorze, będzie dobrze, pan się nie martwi.
No jak będzie dobrze, no?
Panie...
To się nie uda, to się nie uda, no.
Uda się, panie dyrektorze. Jak się ma nie udać, jak się uda. Pamięta pan, jak robiliśmy kiełbasę, 80% mięsa, bez mięsa.
No.
I kupują ludzie, udaje się.
No.
No.
Nie, nie, nie.
Trzymaj mnie!
Lustereczko, powiedz przecie, gdzie kokaina jest? No.
Nie, to się nie uda. Będzie dobrze?
Będzie dobrze, panie dyrektorze, będzie dobrze.
Panie dyrektorze, jest dobrze!
Tak?
Puszczam ślimaka i pana prezesa.
O!
Matko Boska.
Lulajże Jezunio, lulajże, lulaj, a ty go matulu.
Panie Ślimak, na litość boską, co żeś pan zrobił z prezesem, no?
No chciałem go przywitać chlebem i solą.
No i?
Nie miałem ani chleba, ani soli.
Panie dyrektorze, miało być grzecznie, a wyszło po polsku.
No i co?